Rekordowo wysokie ceny nawozów azotowych. Wypłata zaliczek, dopłat bezpośrednich i płatności obszarowych z P R O W. Zwrot gruntów rolnych z zasobu K O W R dla rolników indywidualnych. I wreszcie tani węgiel dla rolników. Bartłomiej Czekała, zapraszam na trzysta sześćdziesiąt sekund o rolnictwie. Ceny nawozów azotowych są bardzo wysokie, a nawet rekordowo wysokie. Według danych GUS, który przeanalizował ich ceny w okresie od sierpnia dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku do sierpnia dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, ceny nawozów azotowych wzrosły w tym czasie aż o sto osiemdziesiąt siedem procent. Ceny pozostałych nawozów wieloskładnikowych i w sumie łącznie wszystkich nawozów to średnio o sto czterdzieści pięć procent więcej niż przed rokiem. I małą pociechą dla rolników są tu ostatnie obniżki cen nawozów azotowych, które w tym tygodniu ogłosił krajowy gigant w krajowej produkcji nawozów, czyli Grupa Azoty, bo mimo tego, że ceny są trochę niższe, to nadal są i tak horrendalnie wysokie. Zgodnie z wcześniejszymi zapowiedziami Agencja Restrukturyzacji i Modernizacji Rolnictwa rozpoczęła siedemnastego października wypłatę rolnikom zaliczek na poczet dopłat bezpośrednich i płatności obszarowych z P R O W. Przez pierwsze trzy dni tempo wypłat było bardzo duże, bowiem agencja wypłaciła ponad czternaście procent wszystkich należnych rolnikom płatności. Przypomnijmy, że łączna suma płatności do przekazania za dwa tysiące dwudziesty drugi rok to szesnaście przecinek dziewięćdziesiąt osiem miliarda złotych. Z tej sumy w tym pierwszym tygodniu przekazano grubo ponad trzy miliardy. A zatem A R I M ma dobre tempo, czy utrzyma je w kolejnych tygodniach? To zobaczymy. I zobaczymy też, czy wszyscy rolnicy otrzymają zaliczki, albowiem w poprzednich latach było z tym różnie. Aż milion złotych kary dla rolnika, czy to możliwe? Tak, biorąc pod uwagę aktualnie obowiązujące przepisy. Okazuje się, że rolnicy nie mogą w swoich gospodarstwach składować i przechowywać starych, zużytych opon. A w tej chwili tak się zdarza, a opony te najczęściej są wykorzystywane przez hodowców bydła do tego, żeby przykrywać nimi silosy z kiszonką. O to, aby w ten sposób nie można było karać rolników i te przepisy zmienić, starają się Federacje Branżowych Związków Producentów, e, Mięsa i Mleka. Drogo coraz drożej. To hasło tyczy się także stawek podatku rolnego, które wszystko na to wskazuje, zdrożeje także dla rolników w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku. Dlaczego? Otóż właśnie GUS opublikował średnią cenę, y, skupu żyta, która wyniosła siedemdziesiąt cztery złote. Co to oznacza? To oznacza cenę o dwadzieścia procent większą niż w dwa tysiące dwudziestym drugim roku i tym samym podstawowa stawka podatku rolnego także wzrośnie o dwadzieścia procent i wyniesie sto osiemdziesiąt pięć złotych. Ile finalnie zapłacicie za podatek rolny w waszej gminie, to zależy od rady gminy, która taką decyzję podejmuje i wpisuje kwotę do budżetu.
Rolnicy, których uprawy w dwa tysiące dwudziestym drugim roku ucierpiały w wyniku niekorzystnych warunków atmosferycznych, liczyli na szerokie wsparcie rządu. Takie jest zapowiadane, a póki co mamy w A R I M nabór wniosków na jednorazowe wsparcie dla ro-, rolników i ich rodzin. Można otrzymać pięć lub dziesięć tysięcy złotych, w zależności od tego, jaki poziom strat w swoim gospodarstwie się poniosło. Wnioski są dosyć proste, ale czas na ich składanie jest ograniczony, bo tylko do piętnastego listopada. Warto się zainteresować i taką krótką formą wsparcia. Agencja Restrukturyzacji i Modernizacji Rolnictwa prowadzi też inny nabór wniosków, w ramach którego można starać się o dofinansowanie na wymianę dachu. Wiele gospodarstw posiada jeszcze u siebie stare dachy z azbestu. Teraz można je wymienić z dofinansowaniem. Limit dofinansowania wynosi pięćset metrów na jedno gospodarstwo i czterdzieści złotych za metr. A zatem każdy wnioskodawca może otrzymać maksymalnie dwadzieścia tysięcy złotych na wymianę takiego dachu. Ale są pewne ograniczenia, warto się z nimi zapoznać, co nie zmienia faktu, że warto o takie wsparcie się postarać i stary azbestowy dach w domu, w gospodarstwie wymienić. Każde gospodarstwo, które chce się rozwijać, stara się o pozyskanie gruntów. O te na rynku prywatnym coraz trudniej, dlatego tym bardziej ogromne zainteresowanie budzą wszystkie informacje na temat tego, że można grunty pozyskać z zasobów K O W R. Głośna sprawa na południu Polski, gdzie Top Farms Głubczyce, która nie, spółka, która nie zgodziła się na wyłączenie trzydziestu procent gruntów, ma oddać w przyszłym roku wszystkie dzierżawione przez siebie grunty do zasobów K O W R-u. Już teraz rolnicy się tymi gruntami interesują, a K O W R Opole poinformował, że pięćset sześćdziesiąt hektarów tych gruntów ma trafić do dzierżawy przez rolników już wkrótce. Warto ten temat śledzić na bieżąco. Wszystkie informacje na naszym portalu. Zdobycie opału na zimę to problem także dla rolników, zwłaszcza dla tych, którzy wykorzystują opał do produkcji rolnej. Okazuje się, że Polska Grupa Górnicza wspólnie z Ministerstwem Aktywów Państwowych i Ministerstwem Rolnictwa chce rolnikom udostępnić limit sześciuset tysięcy ton węgla, a konkretnie miału węglowego, który ci mogliby nabyć w określonym miejscu, na określonych warunkach po to, żeby zabezpieczyć swoje potrzeby w gospodarstwach. Czy to starczy dla wszystkich chętnych? Trudno powiedzieć. I miejmy tylko nadzieję, że jakość tego węgla, który już wkrótce ma być dostępny, będzie lepsza niż tego węgla, który trafia do nas z zagranicy. W sieci jest wiele filmów, które pokazują, w jaki sposób importowany węgiel, na przykład z Australii, nie chce się palić. To wszystko w tym odcinku programu trzysta sześćdziesiąt sekund o rolnictwie. Zachęcam do lajkowania, subskrybowania naszego kanału i do komentowania tego odcinka. Pozdrawiam i do zobaczenia.